Siema widzowie, dzisiaj...
Widzieliście poziom.
Yy... Co się stało? Widzowie? No. O, dobra, działa. Yy, no, coś się stało. Yy, dobra, nagrywamy Brawlboxa dzisiaj. Bo wiecie, musimy. Po prostu, bo nam się... A co, co się dzieje mi? Halo, tu się mi nic nie dzieje. O, no to chcę, to chcę, tak, dobrze, dobrze. Dobra, działa już wszystko. Dzisiaj nagrywamy Robloxa, Brawlboxa i, i dzisiaj właśnie to nagrywamy.
Braura.
I no już trochę tu pobiałem na przykład system rękę na nicie. No. Tak to bywa.
Konta.
Yy, zostawcie suba, lajka, komentarz,
Dzwoneczek.
dzwoneczek i zapraszam do oglądania. Dobrze, widzowie. Mamy trzydziestą rękę na nicie. Tak, trzydziestą rękę.
Trzecią rangę na Shelly.
I wbijam teraz, mam bula.
Mam trzecią drugą.
Biorę bula. Otwieram jedną skrzynkę. A nie, nie mogę, nie? No to otwieram skrzyneczkę.
siedemnaście kredytów.
Tak, dobra. Mam tysiąc pucharków. Poczulne. No nawet łatwo się wbija, ale... Dobra, mam to. Oj. No co mi tak laguje? Dziwny ten Roblox cały czas mi laguje.
Uuu.
I będziemy zabijali wszystkie osoby.
To jest, to jest, o gratis. Otwieramy skrzyneczkę.
Dobra, szukam. Tam są ludzie, są ludzie, są ludzie.
Otwieramy kolejną skrzyneczkę.
Chodź. Nie! Nie! Zostaw mnie.
Otwieram skrzyneczkę. Złoty ból. Jest droższy. Srebrny ból.
Dobra, widzowie. Jest moim zdaniem najtrudniejsza gra na świecie. Jest. Dobra, zabiliśmy.
A jeszcze, jeszcze.
I lecimy. Iś, iś, iś. Iś, iś, iś. Chodź tu, Szela. Ej, jakaś szelka tam jest.
Ja gram ja gram Jessie.
Nie, no. Jak to jest najgorsza gra. Mam takie lagi, to się nie da grać, nie? Nie da.
Dobra, poszła.
O!
Ach, najdenerwująca bardziej mnie gra chyba. Już prawdziwy Brawl Stars jest lepszy. No zawsze był lepszy, ale no. Nie, może go będę miał na komputerze, ale nie wiem. Jak zostawicie dużo subskrypcji, to może będę miał. Albo lajków też jest opcja, ale bardziej subskrypcje i lajki. Chcę lecieć! Suj.
Bo jest bardzo dobry.
Jeśli tylko ja nie umiem grać.
O, poleciałem.
Ty, del.
Iu.
I ja za to dostanę tyle gemów? Wow. Widzowie, tu nikogo nie ma. O, jest. No.
Iu.
Denerwujące, denerwujące i jeszcze ja.
Skąd mam batarę? Skąd mam batarę?
Tak. No, to zabiło. Widzowie, jak można grać w takie gry? Dobra, mamy dziesiątą rangę. To jest sukces. Chwilowy.
Ma, mama jeden pucharek więcej od ciebie na bólu.
Aha.
Teraz muszę grać.
Um, muszę odpocząć chwilę. I muszę ten. O. Już, już, już. Głośno tam. Dobra. Już cicho. Będzie. Dobra. Ech, gramy. K, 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 no leć. Jest. Szelka zrzucona. Teraz chodź tu. Hop, hop. Nie. Nie, może. Słuchajcie widzowie, zaraz muszę wymienić postać. No chodźcie tu. Nie no. Ja się denerwowałem.
No nie da się.
Brawlers. Rico. Pyk. Rico Miko. Ein Brawler is for me. Ein Brawler. Aha. Nie zauważyłem go. Chyba jest jedna z najgorszych gier dla mnie. No tak.
Dobra, ja zaraz wybieram Nitę. Nita jest jedynie lepsza. Dla mnie jest najlepsza Nita.
Ja mogę puścić. No co ja zrobiłem? Ja nie puściłem tego. Oh my god.
I mnie nawet nie zabiją. No.
Oh my god.
No, gdy chcę, żeby mnie zabili, to mnie... No zabij mnie, zabij. No dziękuję. Thank you.
Nie, nie, nie klikaj.
Brawlers i Nita. Nita, trzydziesta ranga. Pięknie, pięknie. Pięknie to już wygląda.
Nitę, nitę sobie bierz, nitę, nitę biorę se.
No, wal ją.
Te dziwne nity. Szyka, szyka, dawaj, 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 szyka, dawaj, dawaj, szyka, dawaj, atyki, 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 atyki.
No łano. Och. Cztery pucharki. Nie, widzowie, ja... O. Jedynie jak otworzę skrzynki i jak będę mógł ulepszyć Nitę, to wtedy mogę. Patrz tak. Widzowie, opening skrzynek największy na świecie. Um, Poco. Nie, co ja robię?
Skąd ty masz już?
Primo, al primo, al primo. No w końcu.
Ty masz już wszystkie rzadki.
Teraz otwieram.
A ja nie jednego.
Widzowie, to jest opening największy na świecie. Dostałem Barleya. Mam Barleya, mam Rosę, mam Poco. I wychodzę z tej gry, bo jest denerwująca. Dzisiaj gramy coś innego teraz jeszcze. Gramy coś innego. Musicie w, w komentarzach pisać. O, co to jest? Dobra. Mm.
Co mamy dać?
Szukamy, szukamy. Może w to zagramy. Z moim kolegą w jednym tym. Bo dla dwóch osób. Na Brawlboxa się zdenerwowałem, już tam nie gram grę. O, zieloni możemy być.
To pilnuj zielonych.
Nie! Ona idzie do zielonych. Ona też idzie. Nie.
Ja serwer jest pełny, to poczekaj, ja wiem, co zrobię.
Weź inny.
Zresztą.
Najmniej graczy weź. Tak. Widzowie. Teraz widzicie jak jak to wygląda poza nagrywkami.
Zresztą biały.
Szukamy czegoś i tak nam nic nie wychodzi.
Biaj. Jest idealnie dwóch graczy.
A, a. Mm, mm. Idę, idę już. Dobra. Już wracamy na tory.
Niebiescy. Ci.
I teraz nagrywamy ten tak.
Niebiescy. Nie do niebieskich. O, weź.
Bo inny to brawlblox się zdenerwowałem na tą grę, już jej nie lubię. Zdenerwująca. Kita. Lecimy z tym. Ile tu jest za Robuxy rzeczy? Większość, większość rzeczy to Robuxy. Admin. Nieskończone pieniądze. Już bardziej by mi się opłacało kupić to i to. Ale no. Myślę, nie chcę tego. Razy dwa pieniądze, no jest. Po co? Mm, mm, mm. Tu, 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 tu. Mm. Lecimy. Mm. Czekaj. Dobra. Widzowie. Dziś jedenasta minuta nagrywania. A ja w tym... A ten film jeszcze jest... Film... Nie. Ogląd... Czy Czy oglądaliście dzisiaj film o piętnastej? Bo jak nie, to oglądnijcie. I zostawcie suba, lajka, komentarz i oglądajcie dalej, bo nie wiemy, co się jeszcze może wydarzyć, ale myślę, że już nic. A mój kolega, co on zrobił? On prawie nic nie ma. Oho, oho. Ciekawe. No, on poszedł gdzieś. Gdzieś sobie poszedł. No czemu to wszystko jest za Robuxy, no? Widzowie i tak nie zostawili tyle łapek, subskrypcji, żeby Robuxy na tą grę wydać. Nawet nie ma o, co, o czym gadać. Jakby zostawili tak jeszcze pięć miliardów subskrypcji, to bym wydał milion Robuxów. A, bo to nie dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy. Bo, a, to uuu, tysiąc Robuxów, a tu dziesięć tysięcy Robuxów. A myślałem, że po dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. A, on, aha, oni to wykasowali chyba. Nie można kupić. Dobra. Plus trzydzieści, plus pięć dodaję. Czyli jakbym zrobił to raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście. Tak. Klikamy tego, ile wlezie. Mm, szybko. A co, co to jest? To jest za Robuxy? Pewnie. A nie. Nie jest to za Robuxy, myślę. Uuu, skrzyneczka. Ciekawe, gdzie mój kolega poszedł. Ciekawe, ciekawe, ciekawe. Ale nie, teraz idę tam. Dobra. Co to jest? Aha. Takie. Okej. Dziwne. Ale może być. Najpierw kupujemy Tak, ten. I chyba z tego, jak to się zapamiętuje, to zrobię z tego jeszcze jeden filmik. Bo zaraz trzeba skończyć ten, bo... Mm, bo za długo będzie trwał. Myślę, że... Ła, no... No nie! Zabij mnie. Moją broń. Nie zniszczył. Zdenerwowałem się. Nie! Zostaw mnie. Ła, no! Nie bij mnie! No widzowie. Ja chyba kończę ten odcinek. Zbyt dziwny jest. Więc widzowie. Ja kończę ten odcinek. Czekajcie do pierwszego lutego. Wtedy się zacznie. Drugi, trzeci. Wtedy będą odcinki. Dużo nagramy z moim kolegą, który przyjedzie do mnie. Mega dużo, a później to będę tak wrzucał powoli. I to już będzie jutro. Więc widzowie, pamiętajcie, subskrypcja, like. Jak jeszcze nie macie, zostawcie. Powiedzcie swoim kolegom, koleżankom, wszystkim w rodzinie, żeby zasubskrybowali i zalajkowali. A ja się żegnam. Bye bye!